Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj zrobimy sobie renowację lub czyszczenie starego mojego magnesu neodymowego sześćdziesiąt na trzydzieści pięć. Już teraz nie pamiętam, ale jak dobrze, dobrze kojarzę, to do stu sześćdziesięciu bodajże kilo. Kiedyś nim dosyć dużo rzucałem. Nawet jakieś tam dwa stare filmy są na, na kanale. A teraz od dłuższego, długiego czasu leży na warsztacie i, i rdzewieje. Zobaczymy, może w nowym sezonie coś tam jeszcze nim porzucam, a na razie chcę go doprowadzić do jakiegoś w miarę ładnego stanu. Zapraszam na film.
From such a faraway town, following to beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is so I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. And then I find you're falling in love. We're falling in love, making me why. A temperature rising, feeling so weak. Temperature too high, feeling so weak, making me wait. Temperature rising,
Witam ponownie. Kilka minut to zajęło, ale zobaczcie, wygląda dużo lepiej. Nadal działa, musi działać.
No i tak to wyszło. Nie szlifowałem go ide- idealnie, tylko obczyściłem go z tej starej rdzy. I tak zostaje. Chciałem Wam jeszcze odpowiedzieć na jedno pytanie, bo bardzo często pod bardzo dużo, dużą ilością filmów wpada pytanie, czy pokażę Wam swój warsztat. Tak, pokażę Wam. Ale nie teraz. Jestem w trakcie przebudowy warsztatu i sprzątania. Grudzień mam trochę luźniejszy, jeżeli chodzi o pracę, a więc powstanie trochę filmów. I mam nadzieję, że uda mi się wtedy go w miarę wysprzątać i przerobić tak, jakbym chciał. I wtedy, jak będziecie chcieli, może powstać krótki odcinek, gdzie, jak, gdzie się mieści i jak wygląda bastkowy warsztat. Więc ja już nie, nie zanudzam. Raz na jakiś czas pod koniec filmu będę Wam odpowiadał na pytanie, które się ponagla. A filmik mam nadzieję, że się podobał. I do zobaczenia następnym razem. Cześć.